Donald Tusk spotkał się z prezydentem Zełenskim. Te same słowa, te same deklaracje. Polska będzie ze wszech miar i ze wszystkich sił wspierała walkę Ukrainy, bo to jest w tej chwili rzecz dla Polski najważniejsza.
To znaczy, że wsparcie Ukrainy jest ważniejsze od polskiego rolnika. Wspieranie Ukrainy jest ważniejsze od kolejek w szpitalu, które się wydłużyły.
Czyli w zasadzie, jak rozumiem, w tej chwili Platforma ogłosiła koniec polskiego państwa po to, żeby doprowadzić do tego, żeby Ukraina wstąpiła do Unii Europejskiej.
No, nie ma żadnej partii, która mówi nie wobec wyjazdu Tuska czy Kaczyńskiego na Ukrainę i propozycją, że zrobimy wszystko za cenę własnej wolności, byle Ukraina weszła do Unii.
Nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego w Polsce nie może pojawić się siła polityczna, która by realnie kontestowała to, co my nazywamy tutaj systemem.
Ta nienawiść, którą pan w telewizorze ogląda, to to są świnie, te same ryje od lat, z tych samych list partyjnych i one się gryzą po uszach, bo któryś chapnął większy stołek, większy kawałek ziemniaka tłuczonego.
Za trzy lata praktycznie zniknie obrót gotówkowy w Unii Europejskiej.
Mam wiele powodów na nie i jestem ogromnym zwolennikiem polexitu. Natychmiastowego. Ratuj się kto może i uciekaj stamtąd, człowieku.
Pierwszy raz widzę w panu taki optymizm. Naprawdę, co się z panem dzieje?